Czy z tych potężnych Włoch uda się utworzyć jeszcze potężniejsze Imperium Rzymskie i to przed tysiąc sześćset pięćdziesiątym rokiem? Przekonamy się. Kłaniam się wam wszystkim, moi drodzy, bardzo serdecznie w trzecim filmie z gry. No już nie Wenecją, a Włochami, ponieważ w poprzednim filmie stworzyłem sobie takie piękne Włochy i dzisiaj postaram się podbić Imperium Rzymskie i potrzebujemy do tego takich prowincji. Zobaczcie, tych podświetlonych na fioletowo, więc jest ich sporo dosyć, ale myślę, że sobie poradzimy. Tym bardziej, że mamy większość Bliskiego Wschodu, mamy całe Włochy, no, Sycylia to mój wasal, Prowansję też zaraz anektuję, Gaskonię, więc myślę, że sobie poradzimy. Nie zwlekajmy, moi drodzy, po prostu, po prostu podbijajmy. Mam tu dużo trusów, bo pokażę wam, jaka jest koalicja. Jeśli ktoś nie widział poprzedniego filmu, to zachęcam. I wprowadzam też, moi drodzy, nową zasadę. Jeżeli zostawicie komentarz hashtag nick, będę waszymi imionami nazywał generałów. Wybierzcie sobie niki, jakie chcecie, żebym nazwał generała, a ja to będę robił w kolejnych filmach. A dzisiaj po prostu będę wybierał niki z poprzednich filmów. Koalicja jest spora, ale spokojnie, ona się zaraz rozpadnie. W międzyczasie jeszcze ja wiem, co chciałem zrobić. Chciałem wypowiedzieć wojnę tej koalicji, bo chcę rozwiązać Święte Cesarstwo Rzymskie, żeby ograniczyć agresywną ekspansję. Dlatego nie zwlekając, wypowiem wojnę, mimo że koalicja jest ode mnie sporo silniejsza. I spróbuję to H R E rozwalić, co może w sumie nie być łatwe. Dobra, słuchajcie, wypowiadam wojnę tej koalicji. Trudno. Niestety odpowiem po tej stronie Anglia, ale wezmę sobie do tego Polskę. Jedziemy. I wojna wygląda następująco. Ja wiem, że wygląda ciężko, ale musimy teraz zdobyć tylko stolicę elektorów. Dlatego biorę trzy armie, olewam całkowicie to, że tu mi będzie Osman czy coś zajmował, najemnikami go rozjadę. Biorę trzy armie swoje i bierzemy się do wo- za wojnę. Zobaczcie, tutaj Portugalia ma dwadzieścia siedem tysięcy, my nie możemy pozwolić im stąd uciec. Na szczęście mamy sporo manpowera, co nam na pewno ułatwi walkę. Tuż zaczniemy od rozbijania drobnych armii wroga, na przykład od tej armii szwajcarskiej. Oj, która mnie rozwali. Dobrze, nie, nie, nie toczymy bitew. Zajmujemy szybko forty i szybki white peace. W razie czego stać mnie na najemników. Ja mam najpotężniejszą gospodarkę na świecie. Armie oblegające Francję zostały rozbite. Teraz idziemy odbijać szybko, rozwalać armie, które oblegają Trier. Tutaj za armię zajmą się też Polską, ale to spoko, my pomożemy Polsce jakoś. Niestety, tutaj jest tra- tragedia. Grunt, że w Europie jest w porządku. Idee humanistyczne wymaksowane, super. Teraz będzie mi o wiele szybciej spadała agresywna ekspansja. Spoko. Powoli przebijamy się do Wiednia. Będziemy mieli dw- trzy stolice elektorów, jeszcze cztery. Ja wiem, że dużo, no ale niestety, takie życie. Mamy na szczęście hajs, moi drodzy. To cztery dukaty tylko tracę. Jest dobrze. Okej, upadł Wiedeń i Salzburg też upadł. A tu idzie czterysta tysięcy wrogich armii. Nie wiem jak, ale ja wam mówię, ja to H R E rozwiążę. Nie daruję im. Okej, rozwalamy tu Anglię, Anglię na forcie. Zaczęli mi oblegać moje Włochy właściwe, tego nie chcemy. Nie, słuchajcie, ja porwałem się z motyką na słońce, my nie rozwiążemy H R E w tej wojnie. Tu trzeba zawrzeć White Peace'a z nimi i tyle. I za pięć lat rozwiążę H R E. Teraz to nie ma szans, co wy, co wy? W życiu. Za duża armia. Szczęścia moje wrogie państwa już tracą armię. Tyle szczęścia chociaż. Potraciłem manpower. No może poza Austrią i Anglią. Spoko, Kair odbity. Tu się na Anatolię wybrali. Za długo forty się oblega, wiecie? Nie obawiam się, że ja się po prostu do, nie przebiję tam do H R E. Jesteśmy już bardzo blisko White Peace'a.
Oni co prawda co chwilę mi oblegają Mediolan i to takimi siłami, że naprawdę idzie się, idzie sobie strzelić tylko w łeb, ale jest okej. Zrobiłem sobie dobrą linię fortów i przez to się bronię ładnie. Bitwa o Mediolan wygrana i chyba mogę White Peace'a. Nie, jeszcze nie, jeszcze chwilkę. Dobrze, tu jeszcze jedną bitwę wygramy i po tiku miesięcznym powinienem móc White Peace'a. Tak, mogę White Peace'a. Dzięki koalicja. Okej, nie wyszło do końca tak jak chciałem, bo chciałem tę wojnę wygrać, ale jest okej. Teraz możemy wypowiadać wojnę Francji i do tego to wezwę wszystkich moich sojuszników. Teraz trzeba się skupić, bo za pięć lat będziemy musieli zaatakować ich, żeby rozwiązać koalicję. No to za pięć lat dopiero. Trzeba być też gotowym od razu na wojnę z Kastylią. Z ciekawości, o ile punktów spada mi agresywna ekspansja? O prawie sześć! O mój Boże! To powoduje, że ja praktycznie w ogóle nie będę dostawał teraz, znaczy agresywna ekspansja będzie spadała mega szybko. Słuchajcie, musimy zadłużyć mega Szwajcarię, żeby ona pokazywała forty, bo ja przez te szwajcarskie forty to nie mam zamiaru się przebijać. Mniejsza z tym. Wojna z Francją jest praktycznie wygrana, to idziemy na wojnę z Hiszpanią. Wiecie, im więcej wojen naraz, tym, tym mniejsza szansa, że te państwa się jakoś potęgę urosną. Żeby pokonać Hiszpanię, to ja już wiem, że musimy się dostać do kolonii, bo bez, bez kolonii to my tego nie rozwalimy. Na razie to Hiszpania rozwala mnie na fortach, bo jak zwykle ja muszę się wbić z wyprzedzeniem. Spokojnie, już mi Polska pomaga. I wiem, co zrobię. Od Francji, od Hiszpanii zabiorę terytorium, żeby odbijać ziemię Burgundii. Jestem geniuszem. Okej, zdobyłem Portoryko i teraz tutaj moja flota musi odpocząć i następnie będziemy ją wysyłać dalej na desanty. Dużo mi brakuje, żeby zawrzeć sojusz, znaczy pokój z Francją. Okej, mogę już? Dzięki. Bierzemy coś takiego. Agresywna ekspansja na cały świat praktycznie, ale kogo to obchodzi? Ważne, że zjadamy spory kawał Francji, który teraz muszę okorować, bo mi kraj wybuchnie. W tym celu nawet sobie wezmę przywilej od szlachty, żeby mieć większy gathering. Oj, koniec trusa z koalicją. To słuchajcie, cyk, wojna z Mamelukiem. Więc co prawda po co? Dobra, potrzebuję czterech prowincji, trochę więcej, no to zabierzemy mu teraz. No, bo już się koalicja zaczyna, wiedziałem. Jak duża? No gigantyczna. To wypowiadamy wojnę Węgrom. Jest, zdążyłem zanim do koalicji dołączyły. Wypowiadam. Polsko, rozjedź mi Węgry. Ja wiem, że ja się troszeczkę tą Polską wysługuję, ale no takie życie. Tak, stąd weźmiemy jedną prowincję na wyzwolenie Leonu. Tutaj wyzwolimy Burgundię, bo Burgundia sporo agresywnej ekspansji zaoszczędzę. No i to mega dużo, ona ma bardzo dużo terytorium. A resztę to sobie zjem. I tyle. A to muszę mieć sto procent war score'a, no to trochę poczekamy. Korowałem jeszcze ziemi Francji, do tego momentu nie mogę zawrzeć pokoju, bo mnie War Exhaustion rozwali. Znaczy nie War Exhaustion, tylko Overextension. I to co wiem na pewno to to, że trzeba wzmocnić tutaj forty wszędzie. Wiecie? Się przebijają na Bałkany. Bałkany za łatwo można zająć. No to się wzmocni po wojnie i tyle. Ty, a to Węgry mają sto sześćdziesiąt osiem tysięcy żołnierzy. To jest więcej ode mnie. Skąd wy macie tyle żołnierzy? Oszuści. A, ziemia okorowane. Zabieramy pokój z Hiszpanią. Że ta koalicja będzie gigantyczna, ja już to widzę. Zobaczcie. Koalicja na pół Europy. No ale oni i tak powchodzą do koalicji, to co ja się przejmuję. Korujemy wszystko z wyjątkiem dwóch, trzech prowincji. Tam będą wypuszczani wasale. Wchodźcie sobie do tych koalicji, nie obchodzi mnie to.
Co mi zrobicie? Czekajcie, ja muszę zobaczyć, ile Węgry mają w ogóle inkomu, bo to, to jest aż niesamowite, że ich stać na taką armię. sto dwadzieścia golda, ty no to dużo. Anglia stała się bogatsza ode mnie, no bo ja wojnę prowadzę, to dlatego. Ty, no powiem wam uczciwie, obleganie tych wszystkich fortów to jest jakaś masakra, to tyle trwa. Tyle manpowera się na tym traci. Mam za małą armię, powiem wam uczciwie. Nie wiem skąd wam wziąć wojska więcej. Wiecie czego mi tu potrzeba? Idei ofensywnych. Weźmiemy je jak najszybciej po tej wojnie. Znaczy jak będę miał kolejne idee, a nie wiem kiedy będę miał. Na osiemnastej chyba. Tak, na osiemnastej technologii, no to jeszcze dwie. Jest jeszcze jedna rzecz, która mnie w takich wojnach bardzo wkurza, powiem wam uczciwie. Sojusznicy. Nienawidzę sojuszników państw. Oni się tak rozlewają. No ale musiałem wypowiedzieć wojnę tym Węgrom, żeby wiecie, co by się działo. Do koalicji by weszli. I straciłbym okazję na odbicie Bałkan. Moja flota podobno pilnuje wybrzeża. No właśnie widzę. Super pilnujesz, że się tutaj desantowała Wołoszczyzna. Wołoszczyzna, która statków nie ma i się zdesantowała niby. Niestety potrzeba nam idei ilościowych albo ofensywnych, nie wiem, cokolwiek. Albo, albo zwiększyć jakość armii, albo zwiększyć ilość manpowera. Koalicji oczywiście pół Europy i nie zapowiada się, żeby to miało kiedykolwiek wyjść. No i Węgry mają tylko pięćdziesiąt siedem tysięcy, pamiętacie, mieli, mieli sto trzydzieści, czy tam sto pięćdziesiąt nawet tysięcy. W ogóle zapomniałem, że ja z Mamelukiem toczę wojnę. Węgry trzydzieści tysięcy żołnierzy, e, luzik, tyle to moja, moja jedna armia ma. I Brandenburgia wyszła z koalicji, pożałujesz tego. Lepiej się było z nimi trzymać, jak już raz zdradzi... Ja nie wybaczam zdrady, kto mnie raz zdradzi, ten już niech wie, że ma przewalone. Nie, po tej wojnie to ja muszę dokonać zmian w ułożeniu moich fortów. Włochy są zabezpieczone ok, ale to, co tu się dzieje, to jest jakaś masakra. To jest w ogóle niezabezpieczone. Okej, od Mameluka bierzemy tyle. Wszystko, co potrzebuję do Imperium Rzymskiego. Mamy Mameluk, już może zostać olany. Nigdy nie będę stoczył z nim wojny prawdopodobnie. Patrzcie, jak mi szybko spada koalicja. Całe północne Niemcy już wychodzą. Gorzej z tymi państwami na południu, bo z nimi jest bardzo dużo punktów rzeczywiście. Dobrze, koniec wojny z Węgrami. Zjadam taki piękny kawał. Żegnam was, Węgry. Nigdy więcej się nie spotkamy. Mam takie overextension, że jak moje państwo nie wybuchnie, to będzie naprawdę cud. Ale warto było. Teraz tyle misji wykonuję. Mam cztery lata, żeby ustabilizować kraj, bo będę atakował Hiszpanię i Francję.
A few moments later.
Kraj jest stabilny. To jest tylko trzeba ty, tymi fortecami go zabezpieczyć. W tych strategicznych punktach. Okej, mamy erę reformacji, więc teraz przydałoby się pozdejmować wszystkie przywileje, bo ja mam ile? sto trzydzieści absolutyzmu na start ma minus. Ile, przepraszam? Bo jestem republiką, zapomniałem o tym. To spoko, pozmieniamy tu zaraz wszystko, co mi zdejmuje absolutyzm. No, po zmianie reform już tylko minus siedemdziesiąt dwa, jakbym jeszcze przywileje pozdejmował. Musimy poprawić relacje z Polską, bo jeżeli nie poprawię, to Polska zerwie ze mną sojusz, a wtedy na pewno wojnę wypowie mi koalicja. W ogóle czemu ja tak mało z handlu zarabiam? Co tu się stanęło? Jestem handlową potęgą. I trzeba by z Sewilli tutaj zatrzymać handel, bo widocznie jest za silny i zatrzymuje wszystko. I z Persji też przydałoby się ciągnąć. Imperium Perskie jest potężne. sto czterdzieści osiem tysięcy. Jeżeli oni mają tą religię jeszcze... Nie, dobra, nie mają, bo wtedy by mieli plus dziesięć dyscypliny z takiego monumentu. I byłoby niebezpiecznie, krótko mówiąc. Jest dobrze, ja sobie odbudowuję armię i za rok wojna z Francją. W sumie być może warto by było troszeczkę, wiecie, wstrzymać się z wojnami i poczekać, aż koalicja upadnie.
A z drugiej strony będę tu siedział trzydzieści lat. trzydzieści, co ja będę robił? trzydzieści lat nie będę toczył żadnej wojny, to jest nudne. Nie mam wyjścia, będę musiał toczyć. Teraz forty mnie za dużo kosztują. Mało zarabiam jak na takie imperium, powinienem więcej. Francja padła pod unię personalną z Portugalią. Kiedy, jak ja to teraz zaatakuję? Portugalia jest w koalicji. Boże, co za niefart. Tu się Akwitania wyzwoliła. No dobra, to to sobie to zajmę. Nie no, ale z tą Francją to jest... O, i Wielka Brytania powstała. Kolejne idee. Kurde, i teraz ofensywne czy ilościowe? To jest bardzo dobre pytanie. Ofensywne, trudno. Co z tego, że nie mam manpowera? Kogo to obchodzi? Teraz trzeba uważać, żeby zaatakować Hiszpanię, bo jeżeli jeszcze ona wejdzie do koalicji, to ja się poddaję. Piszę dymisję. Okej, koniec trusa. Oj, Portugalię! Zresetuję z nią trus. Tak, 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 o to chodzi. I na Reconquesta. Wzywamy Polskę. Do boju! Jeszcze tu z Kilwą muszę skończyć wojnę. Nie pytajcie, czemu mam wojnę z Kilwą. Po prostu Gaskonii dała gwarancję. Nie wiem dlaczego. No dobra, sprawa wygląda następująco. Musimy jak najszybciej wyjąć z wojny Portugalię, zająć wszystkie ziemie Hiszpanii, przynajmniej Burgundii, które potrzebuje, i odzyskać ziemię Leonu. A potem to już pójdzie z górki. Portugalię to będzie łatwo wyjąć, wiecie, Portugalia nie jest aż, jak, aż takim silnym krajem. Co ona tu posiada? No Porto i Lizbona i, i tyle. U, bitwa z flotą portugalską, ale żeby statków potracił. Ale luzik. I z tym sobie poradzimy. Widzę też, że mogę jakiś monument rozbudować. Bazylikę Świętego Piotra rozbudowujemy. Wiecie, że ja w ogóle ekskomunikę dostałem? Jakoś się jej kiedyś pozbędziemy. No już się skończyła ekskomunika, bo papież się zmienił. No widzicie, jak to jest. Jeden papież nadaje, drugi odbiera, proszę bardzo. I czym tu się było przejmować? W ogóle to widzę, że Hiszpania pokasowała większość swoich fortów. Brawo dla niej. Czyli ma problemy finansowe. A wiem, czemu ja przestałem zarabiać. Bo jak mi się zmieniło państwo, to nie zarabiam już w Wenecji. <laughs> Jestem głupi. Teraz jest wszystko w porządku. Ty, patrzcie, i zmieniła mi się teraz... Uuu, Right a Despot. Czyli mamy prezydenckiego dyktatora. Wyższy absolutyzm. No spoko. To ja sobie teraz... Kurde, nie. Za punkty militarne nie wolno nabijać absolutyzmu, zwłaszcza jak bierzesz ideę, jeleniu. Przepraszam was, pomyłka. No spoko. Portugalia wyjęta. Za pięć lat ją atakujemy i wtedy zabiorę jej całą Francję. Mógłbym jej zabrać w sumie Maroko. Jeśli ono tu jeszcze istnieje. Istnieje. Kurde, czemu ja nie zabrałem jednej prowincji? No trudno, nieważne. Na szczęście, mimo tego mojego nieszczęścia, które tu postępuje, udało mi się, że mm, Hiszpania nie ma dużo kolonii, za to Portugalia ma ich mnóstwo, dlatego muszę uważać, nie mogę zjechać za bardzo Portugalii, bo wtedy Brazylia się uwolni, a jak się uwolni Brazylia, to będę miał jeszcze bardziej przewalone. Okej, zobaczcie, jak pięknie rozjechałem Hiszpanię, tu jeszcze jedną armię jej dowal- rozwalę, a ona nadal ma gdzieś dziewięćdziesiąt cztery tysiące, ciekawe gdzie. Nie, na pewno nie tutaj, bo tutaj ta armia zostanie zniszczona ślicznie i pędź szybko, bo mi Kilwa tam zajmuje terytorium, aż jestem w szoku. Ty, no patrzcie, nie mogę zabrać wszystkiego. Nie, nie, nie mam tyle hajsu. Czy nie mam tyle tych punktów. Szkoda, kurde. Myślałem, że zjem całą Burgundię chociażby od tej Hiszpanii w tej jednej wojnie. No bo governingu nie przekraczam. Jeszcze, o Boże, plus dziesięć procent dyscypliny event. Teraz, jak ja nie prowadzę żadnej większej wojny, może to jest okazja, żeby bić się z koalicją. Koalicja jest silna, ale... No po prostu jest silna, tu nie ma żadnego ale.
Nie wygram z koalicją. Chociaż ty, ona się rozpada powoli, to zastanowię się zaraz. Nie jestem już republiką. No cóż, trudno, no nic nie poradzę. Ta, bo zmarł ten władca i teraz stałem się monarchią. Dobra, niech mogę być monarchią, trudno. Okej, i mogę zawierać sojusz z Hiszpanią, trzydzieści jeden agresywnej ekspansji zaledwie za zabranie tylu ziemi. To mi się podoba. Okej, zlecam też aneksję Prowansji, już powoli anektujmy tych wasali. Kurde, gdyby tak tej koalicji wojnę wypowiedzieć i rozwiązać to H R E głupie? No nie wiem, czy to jest możliwe, może... Na pewno jest bardziej możliwe niż na początku. Sycylię też zacznę anektować, już po co mi to? Dwa niepotrzebne wasale, które nic nie robią. Trzeba wypowiedzieć wojnę koalicji, zanim Węgry tam wejdą. Dobra, walczymy.
Two thousand years later.
Doszło do takiej śmiesznej sytuacji, że musiałem oddać Austrii trzy prowincje. Dajcie mi kilka lat, ja to, ja to zaraz naprawię. Ale są pozytywy tego, moi drodzy. Przynajmniej koalicja się rozpadła. Nie, ale serio, szukam szczęścia w nieszczęściu. Zrobiłem błąd, wypowiadając tę wojnę. Anektowaliśmy sobie Sycylię. Myślicie, że możliwe jest dokonanie inwazji na Persję? W sumie zaatakowałbym ją. No i jestem już prawie pewien, że przed tysiąc sześćset pięćdziesiątym rokiem się Imperium Rzymskiego stworzyć nie uda. No chyba że jakiś cud. Nie dojem Iberii. Resztę bym dojadł, ale Iberii nie dojem w życiu. I Prowansja też już anektowana. Za chwilę kończy mi się trus z Hiszpanią. To nie, to nie idę na Persję, idę na Hiszpanię. I jeszcze jedno rozwinięcie zery. O, teraz to jest absolutyzmem, tak? To nie wiem co, ja bym wziął chyba to, minimalna autonomia na terytoriach mniejsza, bo na, na governingu jeszcze nie przekraczam. Jeszcze. No ale przynajmniej trochę mój income poprawiłem. Koniec tego, mogę wypowiedzieć wojnę Hiszpanii i wypowiadam, Polsko pomóż. Portugalia nie odpowiedziała. Myślałem, że odpowie. Hiszpania opanowana i teraz wystarczy tylko poczekać, aż się skończy to. I od razu trzeba znaleźć inny cel do ataku. Kiedy się kończy soj-, por-, ten, e, pokój z Portugalią? Za pięć lat dopiero. Ja mam tu kogokolwiek, kogo mógłbym zaatakować? Wołoszczyzna niby. Persja, właśnie. Maszeruj od razu na Persję i tyle. Mamy wojnę, teraz wystarczy tylko pokonać Persję. Ogólnie to, moi drodzy, przepraszam, jeśli teraz brzmi inaczej, ale w międzyczasie się trochę rozchorowałem, bo nagrywam to dru- drugiego dnia dopiero. Ale powinno być okej. Kurde, do Imperium Perskie się nie patyczkuje. Patrzcie, ile oni tu dali na fortecę, prawie sto tysięcy żołnierzy. Bijamy się w to. Się nie wygramy tej bitwy, ale trzeba ich zatrzymać. Okej, no jak na razie sytuacja jest pod kontrolą, nic się takiego złego nie dzieje. Udało się zmniejszyć armię perską o prawie siedemdziesiąt tysięcy. No tak, mi tu jeszcze Polska od północy pomaga, bo ją wezwałem. W Imperium Perskim idzie mi o wiele lepiej niż w Europie, musicie przyznać. Zaraz będę zawierał pokój. Szybkie wygrywanie bitew, szybkie przejmowanie z prowincji i po sprawie. Oj, skończyły się trusy z Austriakami. Ale oni nie wejdą do koalicji. Koalicja jest za słaba, zobaczcie. Jaka tu koalicja wybuchnie? Żadna. A jeśli wejdą, to się bardzo, bardzo zdziwię. Dobra, Etiopia wyciągnięta z wojny, no to Persja ma teraz już na maksa przerąbane, bo kolejną armię wysyłam na nią. Piękna bitwa z Persami, sześćdziesiąt tysięcy kontra pięćdziesiąt, wygrałem. Ty, no normalnie czuję się jak Aleksander Wielki teraz. No i możemy pokój i zabieramy taki kawał. Dziękuję. Teraz to tylko wszystko okorować, wykonać misję i idziemy podbijać dalej. Okej, rozwinąłem też ten monument, Administrative Efficiency plus pięć procent. Powinno przyspieszyć jeszcze bardziej podboje. To cyk, moi drodzy, najeżdżamy Austrię, trzeba ją wreszcie rozwalić. Co prawda odpowie na to Wielka Brytania, ale kto by się Brytyjczykami przejmował? Trzeba natomiast pamiętać, że Austria jest cały czas potężnym przeciwnikiem, który potrafi się odgryźć.
No, właśnie została cesarzem, więc trzeba mieć to na uwadze. Ale jak wyjmę Brytoli z wojny, to już ich pokonam. A spróbujemy zatopić brytyjską flotę. A może nawet dokonać kilka desantów na Anglię. No dawaj, próbujemy. Oj, wielka bitwa z Brytyjczykami, nie wiem czy wygram. Nie wygram, rozsmarują mi osiemdziesiąt tysięcy żołnierzy. Desant na Wielką Brytanię się nie udał, rozwalili mi jedną armię, a przynajmniej flotę im rozwalam. I tu piętnaście okrętów ciężkich poszło na dno. Zjadłem sobie jeszcze przy okazji Brytanię. Oj, brytyjski okręt flagowy zatopiony. Jaka szkoda. Wojna wygrana, Austria została całkowicie opanowana i teraz wystarczy zabrać jej tyle terytorium, żeby już mi nigdy nie zaszkodzili. I znowu koalicja będzie na cały świat. Ale może warto zaryzykować, co? Dobra, zawrę ten pokój, ale pod dwoma warunkami. Po pierwsze, trzeba wypowiedzieć wojnę. No po prostu trzeba wypowiedzieć wojnę Hiszpanii i to są jedyne warunki. Albo nie, jako pierwszą to wypowiemy Portugalii. No dobra, i zawieramy taki pokój z Austrią. No co oni mi zrobią? Jak, jak tam koalicja? No cała Europa, ale to kto by się tym przejmował? Zatopimy tu sobie flotę portugalską. Boże jedyny. Wspaniałe. Portugalia niestety ma jedną przewagę nade mną. Ona ma wszystkie kolonie. Inne państwa kolonialne olały w ogóle wyścig kolonialny, tylko Portugalia się zajęła tym i skolonizowała całe dwie Ameryki. Okej, zdaje się, że troszeczkę tu sytuację opanowałem. Z, Hiszp- z Kastylią mogę White Peace'a, bardzo dobrze. Za pięć lat ich rozjadę całkowicie. A teraz zajmiemy się Portugalią i zjemy od niej, no myślę, że obszar Ameryki, Boże Ameryki, Afryki Północnej, a nie Ameryki. Gdyby nie te dwie głupie wojny z koalicją, na które zmarnowałem tyle czasu, już by pewnie to Imperium Rzymskie miał. No, no nic, człowiek uczy się całe życie, trzeba trenować, żeby dojść do perfekcji w różnych dziedzinach. Portugalia została opanowana, a reszta wojsk portugalskich poszła by oblegać Egipt. Gratuluję wam. Inteligentni to wy jesteście, trzeba przyznać. Patrzcie, Wielka Brytania mi wypowiedziała wojnę. Jakim cudem? To coś dziwnego. <laughs> Okej. Ty no, ale Brytole nie są tacy silni. Zobaczcie, już mam dwadzieścia procent war score'a. Nie idzie tak źle. Jest okej. O, o, koniec pokoju z Kastylią. No nie mam wyjścia, trzeba wypowiedzieć wojnę. Wiecie, bo dojdzie do koalicji. Już raz się, już raz tak się przejechałem. Dzisiaj. Okej. Okay. Mamy problem. Zawarłem pokój z Portugalią i wojnę wypowiedziała mi koalicja. Nie jest ich aż tak dużo, ale czy ja naprawdę trzeci raz z rzędu dzisiaj muszę bić się z koalicją? Boże mój. A dajcie mi chwilę, zaraz tą koalicję jakoś rozwalę i tyle. Nie wygląda to za dobrze. No pewnie i kolejna wojna koalicyjna przegrana. Znowu musiałem kilka prowincji oddać Węgrom. Nie, to jest po prostu pechowy film. A w Anglii w ogóle rządzi Oliver Cromwell. To już wiem, czemu ta Anglia taka silna, to jest bardzo dobry władca. Znaczy, mówię w E U cztery, nie że historycznie. Ślicznie, kolejna armia brytyjska rozwalona, już naprawdę moglibyśmy skończyć tę wojnę. Ciężkie się to wszystko robi, nie wiem, czy ja stworzę to Imperium Rzymskie. Powiem wam, że trochę mi psycha siadła. Popełniłem tyle błędów, chciałem grać Chojraka i proszę. To jest najbardziej pechowy film z E U cztery, jaki ja w życiu nagrałem. W ogóle ja przez te wojny to nie zaanektowałem Burgundii, a powinienem to już dawno zrobić. Hej, pokój z Anglią, zabieram jej wszystkie posiadłości w Europie. Znaczy na kontynencie, bo reszta kraju też jest oczywiście w Europie. I od Hiszpanii bierzemy coś takiego.
Brakuje mi jeszcze sporo ziemi do tego Imperium Rzymskiego. Jak tak patrzę, to jeszcze około stu prowincji. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, czy ja to podbiję. Słuchajcie, ale na dzisiaj sobie, moi drodzy, zakończymy. No cóż, nie udało się do tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku, jest rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty i nadal się nie udało. Trudno, życie. Jeżeli będziecie chcieli, nagram jeszcze jeden film i dokończę to Imperium Rzymskie. Albo z- zrobię je kiedy indziej jakimś innym państwem. A więc bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że mimo wszystko te wojny wam się podobały. Czekam jak zwykle na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Hej!